Dzisiaj znowu postanowiłam pożyczyć ten rower. Co prawda okazało się, że za każdym razem, za każdym wypożyczeniem pobierają ten depozyt 300 euro, ale no jednak jazda rowerem po mieście i patrzenie w ten sposób to jest coś tak cudownego. Moim punktem docelowym jest Pchli Targi Market w Marvilli. Jest takie super centrum Marvila 8, w którym byłam w czwartek, bo tam obok właśnie byłyśmy z dziewczynami ze studiów i nie studiów na tacosach, a później poszłyśmy do Buraco da Prata, czyli takiej opuszczonej fabryki przemienionej też na takie centrum. Tam jest wszystko, tam jest wielka księgarnia, dwa piętra, ma to wszystko, sale różnych rzeczy, każda sala ma imię innego filozofa. Naprawdę strasznie fajne miejsce. I tam poszłyśmy na jam session, co prawda ja zostałam tylko nastrojenie, bo byłam tak zmęczona. No ale tak, dzisiaj planuję tam zaglądnąć znowu. Później może mi się uda pojechać znowu za rzekę, tym razem do Montijo, chyba tak to się czyta. Oczywiście, że napiszę, więc taki jest plan. Zobaczymy, co z tego. Już teraz mała zmiana była, bo zatrzymałam się tutaj chwilę wcześniej. Jest no tak 2 kilometry od Marvilli. Zobaczyłam, że jest galeria, którą też miałam wpisaną kiedyś tam na liście. <laughs> Francesca Soares. Chyba Francesca. No zaraz pokażę. I pomyślałam, że dobra, jak już jestem tym rowerem, to zaparkuję i skoczę zobaczyć. Jeszcze słońce wyszło. W ogóle jak jechałam, to już 3 razy padało, 3 razy było słońce, więc ta pogoda jest szalona. Jeszcze weszłam po drodze do kolejnej opuszczonej fabryki, która została zamieniona w jakiś kompleks biurowo-gastronomiczny. I zobaczyłam strzałkę, że jest rooftop, <laughs> więc oczywiście musiałam się na niego wybrać. No i idealnie przy zejściu kolejna stacja z rowerkami.
Zobaczyłam schody i oczywiście musiałam wejść na górę, no ale świetna jest ta przestrzeń. Tak się złożyło, że było małe ulepszenie planów. Pominęłam Montijo i dojechałam do Samouco, czyli ostatniej stacji, do jakiej jechał ten autobus. I Samouco to jest miejscowość, która słynie z ogromnej powierzchni solanek, więc zobaczymy te solanki. A najpierw pójdę jeszcze sobie na ryneczek, może kawka, bo pogoda jest taka, że mam wrażenie, że zaraz zasnę. Znowu raz pada, raz słońce, raz wszystko naraz. A tu widzę, jakaś impreza się dzieje w altanie na ryneczku. No, ale kawiarni nie widzę. W każdym razie to miasteczko się wydaje takie słodkie, takie, nie wiem, <laughs> prowincjonalne, ale takie urocze. Kościółek, ale jest msza, więc nie wchodzę. Tu jest jakaś knajpka, ale chyba pójdę dalej. Jeszcze jest tu cmentarz, ale cmentarz sobie chyba odpuszczę i te godziny 20 do Alcochete. Sprawdziłam sobie na tej aplikacji AllTrails, gdzie są różne trasy hikingowe i w ogóle jakie są inne drogi z Samouco do Alcochete, żeby nie iść cały czas tą główną drogą. No i też chciałabym jednak zobaczyć te solanki, a ta główna droga tak idzie niby obok, ale <laughs> raczej nie przechodzi przez solanki. Więc teraz idę jakimiś <laughs> świetnymi terenami ze zwierzątkami, łajnem, ale bardzo fajnie. Jedyne co, to mogłam się trochę inaczej ubrać, bo się czuję jakaś idiotka w tej sukieneczce, no ale nic.
No, niezły klimat to jest, ale grzmoty i zakaz przejścia tu, gdzie mi pokazywało, że mam iść, chyba potraktuję jako sygnał, żeby wrócić i do Alcochete pojechać jednak autobusem. Bo nie wiem za bardzo, co innego zrobić. Sprawdzę tu, czy można jakoś obejść, ale chyba czeka mnie autobus. Okazało się, że autobus miał 40 minut opóźnienia, więc zamówiłam Bolta za 3 euro i dojechałam na tą plażę w Alcochete, ale po 3 minutach już zaczęło padać, więc poleciałam na przystanek tam i po prostu zakończyłam tą cudowną wycieczkę. Na szczęście sucha pod dachem. Przyjechałam właśnie do Costa da Caparica i chyba wybiorę się na wycieczkę jednak do tej laguny. Ale najpierw zrobiłam jakiś zapas jedzeniowy, jeszcze tu widzę warzywniak, więc truskawki wlecą. Mam truskawy, można iść. Więc trasa na najbliższe kilka godzin wygląda tak. Zobaczymy, czy się uda w ogóle dojść, bo to jest kilkanaście kilometrów plażą. Ale jak wszystko się uda i wszystko dobrze wyjdzie, to mam nadzieję, że za 3 godzinki będę pod laguną. Naprawdę manifestuję, żeby się udało ten mój plan, bo jest na tych trasach <laughs> moich, na tej aplikacji a jedna droga, ale ona się zaczyna trochę później i nie wiem, czy ona prowadzi nad wodą, czy jakoś inaczej, więc no, będzie troszkę improwizacji. Weszłam do jakiegoś surferskiego miejsca, gdzie jest restauracja i myślałam, że przynajmniej kawę mają, a się okazało, że od 4:00, więc jak już zeszłam z plaży, to pomyślałam, że wejdę do tego miasteczka, zobaczę, jak to wygląda w środku i może znajdę jakąś inną kawiarnię. Ale bardzo szybko, bo w godzinę 20 doszłam do tego Fonte da Telha, więc plażą jest na pewno krócej niż 10 kilometrów, jak pokazywała mapa.
Dobra, idziemy, nie ma co czekać. Teraz już będę szła tą trasą z Old Trails i pokazuję 2 godziny 50 minut, 13 kilometrów. I najpierw pójdę plażą, a później wrócę górą, więc mam nadzieję, że załapię się też na jakieś punkty widokowe. No i tak, jestem mega zadowolona, że to wymyśliłam, tylko ta torba mi trochę ciąży, ale nic. Potrzeby kawowo-napojowe zaspokojone, ale jestem tak głodna. Oczywiście sobie wymyśliłam, że muszę zjeść w jakimś ładnym miejscu sardynki, które targam ze sobą w tej torbie. Ale dobra, widzę za jakiś, nie wiem, pewnie realnie pół kilometra, że jest trochę bardziej pusta i taka dzika plaża, więc tam siadam. No jeszcze marzy mi się wskoczenie do tego oceanu i chyba to zrobię. Żeby tradycji stało się zadość, schylałam się do muszelek i oblałam sobie całe buty. No i w końcu udało się znaleźć odpowiednie okoliczności do spoczęcia. Jezus, usiadłam, przebrałam się w kostium kąpielowy. Już po prostu taka szczęśliwa i nagle ktoś wychodzi zza krzaków z tyłu i macha do mnie. Jakiś gościu w postaci takiej, jak go natura stworzyła i zaczął, nie wiem, jak to ładnie powiedzieć, robić sobie dobrze, idąc do oceanu i patrząc się cały czas na mnie. Więc moje plany jedzeniowe zostały przesunięte. Idę dalej i chyba jednak wolę wśród ludzi. Nie no, po prostu to było dość szokujące. Ale trochę mu się nie dziwię, bo to jest naprawdę pięknie, tylko kurde, muszę patrzeć, bo on miał tam zawieszony taki ręcznik w tych krzakach, więc teraz zanim gdzieś usiądę, muszę się dobrze rozglądnąć. Ale no naprawdę jest tu pięknie. Dobra, próba numer 2 pod tą piękną skałą. Są jacyś hajkerzy tam gdzieś się schowali, ale ubrani, więc jest nadzieja. Bardzo proszę, żeby tak zostało. Udało się spokojnie zjeść. Weszłam też do wody, ale tak tylko zamoczyć nogi.
Teraz mam zagwozdkę, bo teoretycznie powinnam odbijać w lewo, już się cofać, ale ja chyba pójdę zobaczyć do końca tego cyklu. Tutaj nic nie słychać już przez ten wiatr, ale mówiłam, że ubrałam buty, bo już mnie nogi bolały od chodzenia boso po tych pięknych skarbach na plaży i nie miałam zupełnie siły, ale byłam bardzo ciekawa, więc szłam w tych butach zobaczyć Lagoa da Albufeira z bliska. No i doszłam praktycznie na koniec cyplu i wróciłam się, żeby znaleźć tą drogę powrotną, która prowadziła przez wydmy. Jest ścieżka. Nie no, naprawdę wow. Ojejku, ta trasa jest piękna, ale mega męcząca przez to schylanie się ciągłe. Wcale się nie schylałam wcześniej po muszelki, ale no, to jest inny rodzaj zmęczenia i chyba jak będzie kolejna droga na plażę, to zejdę z powrotem na plażę, skoczę do wody i pójdę dalej. Ale w ogóle aż mi to drzewo zrobiło dziurę w ręce. Dobra, mam nadzieję, że tym zejściem zejdę, bo na pewno nie będę się wracać pod górę. Jeszcze lodzik na plaży i wracam. Fajny jest tu klimat Fonte de Telha. Jestem brudna od tego loda, ale jak ktoś szuka alternatywy dla Costa da Caparica, to bardzo polecam. To jest trochę tak jak, nie wiem, Hel i chałupy, tylko że chałupy takie mniej zaludnione. To chałupy, czyli właśnie fajnie jest tutaj w tym Fonte da Telha. No i koniec kolejnej cudnej wycieczki. Znowu na przystanku.